Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnej lekcji Wyzwanie Odporność. Tak sobie myślę, że nawet jeśli to, co powiem w tej lekcji, jest już dla Was oczywistością, no to nie zobaczycie dzisiaj niczego tak bardzo słodkiego jak Smoko Jednorożec Junior. Tak mi się wydaje, że to jest coś w rodzaju smoka, który jest jednorożcem, do tego jest w tęczowych kolorach, także wszystko nam tutaj się zgadza. W czym nam pomoże Stefan? Stefan pomoże nam zrozumieć, a w zasadzie mi pomoże wyjaśnić, że odporność u takiego słodkiego i lekko może tylko odrobinkę, odrobinkę przesłodzonego szkraba jest czymś, co musi się odpowiednio rozwinąć. Kwestia naszych oczekiwań, czego oczekujemy od odporności i od jej rozwoju. Postaram się więc opowiedzieć, skąd się w ogóle bierze odporność, jak przebiega jej rozwój od czasu jeszcze ciąży, tak na dobrą sprawę, i później przez te wszystkie okresy i czego my, rodzice, możemy oczekiwać od odporności naszych słodkich szkrabów, które, no jestem przekonany, że Stefan będzie pewnie pierdział oboczkami tęczy. Ale okej, dobra, zobaczymy. W porządku, moi drodzy. Żarty na bok, bo będzie bardzo ważny i ciekawy temat. Ja przeczytam znowu pytania, na które postaram się odpowiedzieć na samym końcu, jeśli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Ale cały ten odcinek ułożyłem sobie według tych pytań, które mi zadaliście i dlatego zachęcam Was do zostawiania tych pytań w komentarzu, w opisie materiału, bo pozwala mi tworzyć lepiej kolejne filmiki. No i dziękuję za wszystkie kciuki i suby. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, to polecam, bo to wtedy daje mi motywację do robienia lepiej innych filmików, kolejnych materiałów. Jakie były te pytania? Posłuchaj. Czy konieczne jest podawanie suplementów na odporność? Czy jest sens, uwaga, czy jest sens farmakologicznie podkręcać odporność, czy lepiej zostawić rzeczy naturalnemu biegowi? Czy jest szansa w budowaniu odporności obejść się bez syropów, bez olejów, bez różnych innych rzeczy? Jak to wszystko wygląda? Na te pytania postaram się odpowiedzieć na końcu, a lecąc po kolei, no to mamy tak. W skrócie to jest tak. Uważam, że bardzo dużym błędem, przynajmniej u mnie tak było, zanim zabrałem się za temat odporności, było to, że myślałem o odporności w sposób zero-jedynkowy. Albo jest, albo jej nie ma. To sobie już wyjaśniliśmy, ale jest jeszcze drugie oblicze tego problemu, że jeśli ona już jest, to nam się wydaje, przynajmniej my mamy oczekiwanie, że ta odporność powinna działać w sposób bezbłędny. Jak żyleta, jak w Porsche, nie? Jak w Ferrari na torze. Natomiast u naszych maluchów, i mam nadzieję, że będzie Ci się kojarzyła odporność Twojego dziecka z tym słodko pierdzącym stworkiem, jest to, że nasze maluszki mają, nawet jeśli są zdrowe, a mam nadzieję, że są zdrowe, generalnie są zdrowe i mają zdrową odporność, to ich odporność jest właśnie takim małym Stefanem smoko-jednorożcem. I my możemy od odporności naszych maluszków oczekiwać tego, czego można oczekiwać od takiego stworka. Musi upłynąć dobre kilka lat i dużo różnych treningów, cały, wiecie, wytresuj smoka, zanim ten smoko jednorożec stanie się postrachem Nie wiem, czy on będzie kiedykolwiek postrachem. No ale zanim wyrosną mu skrzydła, zanim zacznie latać, no bo przecież gdzie taka masa na takich małych skrzydłach się, to wszystko musi tu się rozwinąć, rozbudować, róg musi mu, wiecie, urosnąć, skrzydła, masa mięśniowa, tutaj takie wielkie uda powinny być, te małe łapki tyranozaura z przodu i jeszcze cała masa pewnie magicznych kompetencji musi mu się rozwinąć. Na to wszystko potrzeba czasu. Na to, żeby nasze dzieciaki rozwinęły odporność, musi upłynąć czas, musi upłynąć to chorowanie i zdrowienie, o którym mówiłem i o którym pisałem w książce odporności, nie? Dlatego, moi drodzy, na początku rozprawmy się z takim tematem oczekiwań. Nie możemy oczekiwać od odporności naszych maluchów, czyli od naszych dzieci tego, żeby radziły sobie z infekcjami w taki sposób, jak radzą sobie dorosłe smoki. Dorosłe smoki, dorosłe jednorożce. Idąc jeszcze dalej za tymi porównaniami, nasze maluchy są młodymi piłkarzami w szkółce piłkarskiej. Nie możemy ich zdolności, umiejętności i możliwości porównywać do zdolności zespołów ligowych, czy Barcelony, czy wiecie, o co mi chodzi. Po prostu to nie jest możliwe. I to mi bardzo pomogło, kiedy jakby spuszczam z oczekiwań. Generalnie jakby schodzenie z oczekiwań bardzo pomaga. Bardzo pomaga rodzicom zmniejszyć presję. Jeśli macie mniejszą wewnętrzną presję, mniejsze wewnętrzne oczekiwania, to nie jest tak łatwo. Nie jest tak łatwo zagrać na waszym poczuciu, wiecie, własnej wartości, na waszej odpowiedzialności, na waszych różnych słabych strunach, które bardzo mocno dźwięczą, jeśli ktoś wam coś zareklamuje cudownego na odporność, albo poleci jakąś kolejną metodę, albo powie wam, że czegoś nie robicie dość dobrze. Na pewno robisz tak dobrze wszystko, jak możesz, a po tym kursie będzie jeszcze lepiej, ale oczekiwania w sprawie naszych odporności, tak wygląda odporność statystycznego przedszkolaka. No wypadałoby to jeszcze mu gluta namalować, nie? No i okej. Więc moi drodzy, zanim zaczniemy mówić o tym, co z tą odpornością jeszcze można zrobić, jak jej można dołożyć, bo można, no to o czym warto pamiętać? Jeśli ktoś mnie pyta o naturalne budowanie odporności, to co ja widzę? Widzę przede wszystkim już mamę w ciąży, która o siebie dba, która przed ciążą stara się w miarę możliwości na przykład wyrównać sobie poziom żelaza, zadbać o to, żeby organizm, żeby bateria, żeby kondycja organizmu była jak najlepsza, robi sobie badania, w ciąży dba o siebie, ma zróżnicowaną dietę, je ryby albo DHA, uzupełnia te wszystkie pierwiastki, które są ważne podczas ciąży. Oczywiście wpływ na jakby taką startową odporność ma i rodzaj porodu, i sposób karmienia, natomiast no, wiemy, że nie zawsze możliwe, że mama karmiła naturalnie i mieszanki mlekozastępcze są w jakiś sposób dobrodziejstwem, bo możemy dziecko bezpiecznie, zdrowo karmić I wiecie, nie na wszystko mamy wpływ, ale mamy wpływ na otoczenie dziecka, na to, w jakim dziecko będzie dojrzewało na przykład temperaturze, na to, czy ktoś pali w jego otoczeniu, czy dziecko jest później już odpowiednio nawadniane, czy jakby jest otyłe, czy nie jest otyłe, czy ma odpowiednią aktywność fizyczną. Oczywiście te wszystkie rzeczy mają wpływ na to, jak się będzie rozwijał organizm dziecka i jaką będzie miał kondycję. Na początku maluszków tak naprawdę kluczowe jest zadbanie o to, żeby były optymalnie karmione, żeby nie były przegrzewane, później żeby były już nawadniane, żeby od razu w ich życiu była aktywność fizyczna. I pytać też o hartowanie, jak to jest z hartowaniem i z naturalnym wzmacnianiem odporności. U mnie hartowanie, o tym jeszcze będę mówił później, ale hartowanie to jest styl życia, to jest taki skandynawski styl życia, czyli nie jest taki skok, że nagle, a to dziecko od jutra wzmacniamy odporność i obniżamy temperaturę w domu do 19 stopni z 27. Chodzi o to, że to musi być styl bycia, styl życia całej rodziny. To, że nie boimy się warunków pogodowych różnych, deszczu, jak jest chłodniej, jak jest wiatr, nie przegrzewamy się, to jest bardzo ważne. Jakby u starszych dzieciaków kwestie wystawiania ich na różne warunki, czy to saunowanie, czy zabawa na dworze, czy tam na polu, jak się mawia u mnie, w każdych warunkach. Przy odpowiednim ubiorze oczywiście i z głową, natomiast no, nie uciekamy przed tym, żeby wystawiać dziecko na różne warunki. To są rzeczy, które będą wpływały na kondycję, na ogólny, na cały organizm. Więc tak naprawdę no, dbamy o filary odporności, o których mówiłem. Robimy dziecku przestrzeń do tego, że jeśli już zachoruje, to żeby wyzdrowiało, żeby później się zregenerowało. Pamiętamy, że regeneracja jest super wzmacnianiem odporności po chorobie, bo wtedy wszystkie te elementy układu odpornościowego muszą się zregenerować i jakby dopracować do końca. No i pamiętamy, że odporność maluszka nie jest w pełni kompetentna, ona dopiero musi dojrzeć. Nie powinniśmy traktować układu odpornościowego maluszka jako czegoś skończonego. Ja sam mam problem z oczekiwaniami i czasami jakby wiecie, wymaga się człowiek dużo od siebie, od współpracowników, od partnera, partnerki, ale nie można wymagać od dziecka rzeczy, które nie są do ogarnięcia przez niego fizjologicznie. Nie? Ten układ odporności dopiero musi się rozbudować, musi wzrosnąć. Więc bardzo polecam popracować nad oczekiwaniami, tak żeby różne sposoby stymulowania odporności nie poruszały w Was strun FOMO odpornościowego. Generalnie nie ma jednego leku na odporność, na naturalne budowanie odporności również. Kwestia stworzenia bezpiecznych warunków do dojrzewania odporności, żeby ten Stefan, nasz smokojednorożec, mógł się rozwinąć. Oprócz tego, jak wzmacniamy, ważne jest też to, czy nie szkodzimy, więc zwróćcie na to uwagę, czy nie szkodzicie odporności, czy dziecko nie ma jakichś niedoborów. Zawsze tutaj mówię o choćby o papierosach, o biernym paleniu, o e-papierosach również, już nie mówiąc o alkoholu, o innych używkach, które dzieją się w okolicy dziecka, z którym dziecko może mieć kontakt. To jest mega, mega ważne.
No i co ze szczepieniami też? O szczepieniach dużo jeszcze nie było, ale będziemy o nich oddzielne odcinki, będę miał o nich oddzielne odcinki dla Was. Natomiast szczepienia to jest sposób, w jaki my możemy również wzmocnić odporność dziecka, wzmocnić pamięć immunologiczną i w zasadzie ten procesor, żeby bez ryzyka przechorowania danej choroby dziecko nabyło odporność na dany patogen. To już jest stricte ocena korzyści ryzyka. O tym będę więcej mówił w tamtych odcinkach, ale chodzi o to, że chorowanie wiąże się z pewnymi konsekwencjami. Chorowanie na ospę może mieć ciężkie przebiegi, może mieć różne konsekwencje. Zaszczepienie, tak jak każda interwencja medyczna, też ma swoje wady i zalety. Zwykle zalety znacząco przewyższają ryzyko wystąpienia działań niepożądanych. No i teraz zawsze stawiamy na szali, czy ryzyko przechorowania danej choroby jest większe czy mniejsze od ryzyka tego przebadanego, z jakim wiąże się zaszczepienie dziecka. Więc generalnie szczepienie dziecka według planu szczepień powoduje, że wzmacniamy pamięć immunologiczną, czyli ten pendrive odporności, pamięć immunologiczną, czyli wiedzę o tym, jak układ odporności ma sobie radzić z danymi infekcjami. No i wzmacniamy też zdolność tego procesora do walki z nimi. Bo z jakiegoś powodu nawet później, jeśli te patogeny się pojawią w otoczeniu, to nawet jeśli ktoś zachoruje, to lżej zwykle, ale często te patogeny są ubijane już na samym wejściu. Więc szczepienia to jest stymulowanie tej odporności takiej swoistej, typowej na konkretne rzeczy. O tych szczepieniach mówimy. Pytacie często o probiotyki, o prebiotyki, o antyoksydanty, o różne rzeczy. Generalnie ja mam metodę, że dziecko powinno jeść wszystkiego po troszku, żeby ta dieta była po prostu zbilansowana. To jest kluczowe. Wiem, że często to nie jest proste, bo dzieciaki mają swoje sympatie, antypatie. No ale cóż, każdy z nas rodziców się z tym jakoś zmaga, musimy sobie z tym radzić. O tym też jeszcze troszkę będzie. Więc zbiegając do końca, budowanie odporności to naturalny proces, w którym Stefan, młody smoko jednorożec, z takiego pluszowego misiaka staje się poważnym smokiem, którego boi się całe osiedle. Może nie, przed którym respekt, dla którego szacunek czuje całe osiedle. Już nie musimy wchodzić na, wiecie, kwestię agresji.
Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana.
Więc ten smoczek podrośnie i będzie wzbudzał respekt, szacunek swoim umiejętnościom radzenia sobie z różnymi infekcjami. A tymczasem odporność naszych dzieci wygląda właśnie tak. I nie możemy od niej oczekiwać, że będzie tak jak te wielkie smoki Wytresuj smoka, które, wiecie, zionęły ogniem i jakby robiły tam różne straszne rzeczy. Więc tak, przechodząc do odpowiedzi na te pytania. Czy konieczne jest podawanie suplementów na odporność? Nie. No bo co te suplementy mogą zrobić? Suplementy nie są w stanie, suplementy na odporność nie są w stanie zbudować pamięci immunologicznej. Suplementy na odporność mogą jakby zintensyfikować, napędzić ten procesor układu odporności, ale to nie musi być korzystne. Pamiętacie o tym, że jeśli ten procesor pracuje zbyt mocno, no to wtedy jakby równowaga w organizmie może być zachwiana, prawda? Nie da się <clears throat> witaminami w sztuczny sposób napakować tej baterii, kondycji organizmu, wydolności organizmu powyżej jej pojemności. Dopiero ten smoczek rosnąc, to ta bateria będzie rosła jej pojemność, nie? I sprawność, i połączenie z tymi wszystkimi elementami odporności, które mówiłem też we wcześniejszych materiałach. Tak to wygląda. Czy jest sens farmakologicznie podkręcać odporność, czy lepiej skupić się na naturalnych sposobach? Farmakologiczne podkręcanie odporności. Jeśli pytacie o szczepienia na choroby, których ja już na przykład nie pamiętam, polio, na przykład krztusiec się pojawia, ale jakby też nie jest taka choroba, no, w związku z różnymi tam przemieszczeniami ludności. Natomiast wiele jest tych chorób, na które szczepimy, których my już nie pamiętamy, których ja nie pamiętam. Chociaż pamiętam akurat jedna moja sąsiadka z dawnych czasów w młodości chorowała na polio i to jest straszna choroba. Większość chorób, na które my szczepimy, nie pamiętamy, nie widzimy w naszym otoczeniu ludzi, którzy umierają przez nie, nie widzimy dzieci, które są sparaliżowane, które są chore. Więc szczepienia są sposobem, w jaki trenujemy układ odporności. To jest sposób, w jaki my możemy zastymulować układ odporności tak, żeby wzmocnić jego pamięć immunologiczną. Natomiast podawanie całej masy tych rzeczy, która wspiera, która tylko przyspiesza i napędza odporność, no nie, to może faktycznie czasami pomóc, bo kiedy organizm potrzebuje kopa, ale nie będzie wspierało rozwoju tej naturalnej odporności. Czy da się obejść budowanie odporności bez tych wszystkich różnych rzeczy? Generalnie tak. No tak. No wiem, że są różne osoby, które nam próbują wmówić, że jeśli ktoś nie stymuluje odporności, no to a jemu dziecku to pomogło na odporność, a to jest najnowszy tegoroczny syropek, a to są cudowne witaminki naturalne z warzyw na odporność, a to jeszcze w ogóle w ten... I mamy symfonię ku odporności, która gra na naszym poczuciu własnej wartości, na naszym strachu, nad lękiem przed tym, że dziecku, że coś trzeba robić, nie? To odpornościowe FOMO, feeling of missing out, odporność. Więc moi drodzy, nie wiem, mam nadzieję, że ten materiał wam kolejne rzeczy podsumował. Najważniejsze z tego, co chciałem powiedzieć, to to, że odporność naszych szkrabów jest też szkrabem i musimy dać czas na to, żeby dojrzało. Nie da się tego przyspieszyć. To jest to, co mówiłem ostatnio w odcinku, że wspieramy nasze dziecko w budowaniu odporności i ta odporność zostaje już później z nim na całe życie. Chcemy czasami dzieciom, wiecie, załatwić różne rzeczy, nie wiem, samochód, mieszkanie, zabezpieczyć ich przyszłość, więc zabezpieczając ich odporność i ich rozwój psychiczny i odporność psychiczną przy okazji, dajemy im coś, co zostanie z nimi na pewno na całe życie. Więc trzeba o tego małego smoka jednorożca zadbać. Moi drodzy, to chyba wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym i znowu dziękuję za zostawienie kciuka w górę, za zostawienie komentarza. Jeśli ze mną się nie zgadzacie, to śmiało zostawcie, porozmawiajmy. Jeśli macie swoje przemyślenia, swoje historie, również świetnie wzbogacają te filmy i kolejne kroki wyzwania odporności. A jeśli chcecie polecić ten materiał, jakoś podziękować mi za tą pracę, to będę wdzięczny za polecenie tego materiału jednej osobie, której on może pomóc, albo udostępnienie go u siebie gdzieś w serwisach społecznościowych. Dzięki temu ta wiedza idzie dalej i mam wrażenie, że Polacy będą lepiej w stanie zadbać naturalnie o odporność.
Dziękuję za uwagę. Marcin Korczyk, Pan Tabletka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! A, no i Stefan pomacha dla Was skrzydłem. Cześć, trzymajcie się.
Niech odporność będzie z wami.